Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Cześć! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. To jeszcze nie jest odcinek z, wy... z wykrywania i z eksplorowania. To jest odcinek kolejny informacyjny. Przepraszamy, ale jeszcze nic nie nagraliśmy do takiego. Znaczy nagraliśmy, ale mamy słabą baterię, no i no, no i no po prostu jest tak ciemno, że nic w ogóle nie widać, nie? Ale nagraliśmy, spróbowaliśmy. Ale nie martwcie się, jutro mamy mało lekcji. Każdy ma po sześć z nas. Aha, tak jeszcze w ogóle nie przywitałem się, ja jestem Kasper, ze mną jest Karol i jeszcze Kuba. Kuba to jest mój młodszy brat, on z nami też będzie nagrywał. Więc przywitajcie się.
Cześć. Cześć.
Yy, jutro, yy, jak mówiłem, mamy sześć po sześć lekcji, więc wrócimy szybko. I będzie jeszcze dzień, to wam pokażemy to, co wczoraj nagraliśmy, dzisiaj nagraliśmy, ale w nocy. No nie wrzuciliśmy odcinka dlatego, że no mieliśmy po prostu problemy techniczne. Nie, nie będziemy wam zanudzać, co tam się stało dokładnie, ale po prostu mieliśmy problemy techniczne, no. No i no, tylko taki króciutki odcinek, żeby wam tylko powiedzieć i co będziemy, że nie, nie skończyliśmy z nagrywaniem i bardzo wam dziękujemy, bo dzisiaj zobaczyliśmy, ile mamy wyświetleń. dziewiętnaście na pierwszym odcinku, mamy pięć subów, no to zawsze coś, nie? Dwa lajki, no ale też zawsze coś, nie? No, więc no, przepraszamy, że jeszcze nic nie dodaliśmy. Więc no jutro na pewno spodziewajcie się odcinka. Jeszcze Twittera nie mam, ani Facebooka, więc nie pokażemy wam planu dnia. Ale będziemy wam czasami takie króciutkie odcinki dawać, że nie rzuciliśmy <laughs> nagrywania i że nagramy jutro jakiś odcinek. Więc na dziesięć subskrypcji, aha, zapomniałem jeszcze powiedzieć, na dziesięć subskrypcji założymy Twittera i tam będziemy o, o, pokazywać plan dnia. I mamy dla was taką propozycję. Po dwudziestu subskrypcjach ogłosimy jakiś konkurs. Nie powiemy, jaka to jest nagroda, ale ogłosimy konkurs. Nie powiemy na tym, na czym polega, ale ogłosimy konkurs, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy yy, za obejrzenie tego pierwszego i powodzenia w życiu. Cześć!